Być blisko Jezusa to nie znaczy ciągle mówić Mu, jak Go kochasz. Spróbuj tak słodzić swojemu mężowi lub chłopakowi. Ucieknie z krzykiem po miesiącu takiego słodzenia. Życie nie jest ani słodkie, ani gorzkie, jest prawdziwe i prawdziwie smakuje. Jezus zna ten smak. Nie jest grzecznym chłopcem, jakiego każda mamusia chciałaby mieć w domu, aż do momentu, gdy musi wyfrunąć z gniazda. Wtedy okaże się, że wychowałyście ofiarę losu. Lalusia, któremu każdy niefortunny wiatr może zmienić drogę. Jezus jest twardy. Nic nie może go pokonać. Z takim wodzem warto iść na wyprawę. Takiemu wodzowi warto dać się prowadzić i w górach można się z nim spiąć jedną liną. Rozumiesz, bracie i siostro? Jezus jest skałą, na której się nie rozbijesz. Kiedy walczysz w Jego imię, On cię nie zostawi i nie ucieknie jak tchórz. A wam, siostry, mówię, dostrzegajcie, ile Jezusa jest w otaczających was mężczyznach. Wyłuskajcie to i pielęgnujcie. Nie chowajcie mamin synków i zastraszonych pantoflarzy. Jezus taki nie był. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak, a to program BookTube na kanale PCh24TV, który warto wspierać nie tylko finansowo, ale także polubieniami, subskrypcją i udostępnianiem linków w innych mediach społecznościowych. To Państwo rozwijają tę telewizję.
Jesteś maminsynkiem? Grzeszysz. Jesteś słaby z wyboru? Grzeszysz. Jesteś niepewny własnej męskości? Kroczysz blisko wielkiego grzechu. Świat potrzebuje mężczyzn, bo tylko oni mogą w pełni towarzyszyć Jezusowi. Dziś świat potrzebuje kobiet, bo tylko one mogą wychować chłopców na prawdziwych mężczyzn. Tak, mamy męską powieść. Powieść kryminalną, powieść sensacyjną, thriller, a jednocześnie romans i powieść o nawróceniu. Wybuchowa mieszanka i to taka, że jeśli nieopatrznie zacznie się ją czytać późno w nocy, to grozi porannym niewyspaniem. To najnowsza powieść Witolda Gadowskiego, Tajemnica spowiedzi, wydana sumptem samego autora. Autora na tym portalu nie trzeba chyba przedstawiać, więc dodam jedynie dla porządku, że podobnie jak jeden z bohaterów jego najnowszego utworu, lubi ściągać sobie na głowę kłopoty i to od dawna, od czasów jeszcze komuny. Kryminał, sensacja, thriller, romans i jednocześnie nawrócenie, a więc także religia. Ale nie tylko, bo jest tu jeszcze Kraków. Jest tych wątków trochę, lecz autor umiejętnie je łączy w spójną całość. Mamy zatem wątek kryminalny. Bezwzględny morderca, profesjonalista, przyjmujący zlecenia, który swoją robotę wykonuje bezbłędnie, ale jednocześnie mimo tej całej bezwzględności i zimnego okrucieństwa człowiek kulturalny, mający dobry gust, lubiący elegancję i dobrą kawę, a przy tym kochający mamusię. A więc mający jednak jakieś ludzkie uczucia. Przystojny, a zatem podoba się kobietom. W sumie nie da się go nie lubić, choć trudno się z nim utożsamiać lub go usprawiedliwiać. Wątek sensacyjny to międzynarodowa siatka przestępcza, która swoimi powiązaniami sięga nie tylko wysokich szczebli amerykańskiej polityki i świata rozrywki, ale także wysokiej hierarchii watykańskiej i pracowników dawnych służb PRL-owskiej bezpieki.
Kto jej podpadnie, niewielkie ma szanse ujść z życiem. Macki tej potężnej ośmiornicy w powieści Gadowskiego są wszędzie, a jest ona tym bardziej niebezpieczna, że dba o bezpieczeństwo i komfort ludzi, od których zależy kształt współczesnego świata. Co więcej, komfort tych nietykalnych oficjeli powiązany jest z perwersyjnymi upodobaniami, a to niestety skrywa ludzką krzywdę i tajemnicę, do której ukrycia będą dążyć za wszelką cenę. Jeśli oczywiście ktoś niepożądany nieopatrznie wpadnie na jej trop. Niebagatelną rolę w tych mrocznych sekretach odgrywa też Ukraina. Nasz uroczy przestępca siłą rzeczy przez swój profesjonalizm i robotę, którą wykonuje, mokrą robotę, musi wcześniej czy później świadomie lub nie w jakiś sposób się z tą siatką zetknąć. Czy będzie to dla niego bezpieczne? Tego się Państwo ode mnie nie dowiedzą. To można znaleźć tutaj. Dodam tylko, że są tu też i wariaci, którzy mniej lub bardziej profesjonalnie zajmują się rozwikłaniem takich mrocznych zagadek i sami pchają się w paszczę lwa. Ale idźmy dalej. A skoro nasz główny bohater, zimny morderca i okrutnik jednocześnie, podoba się kobietom, to choćby traktował je z czystym cynizmem, nie może się to wcześniej czy później nie skończyć jakimś płomiennym romansem. Tym bardziej, że jednak jakieś ludzkie uczucia ten killer też przejawia. I oto pojawia się pewna płomienno-ruda harfistka, kobieta piękna i namiętna, aż dziw, że jest sama. Widać, ma wybredny gust. No i jest tu pewna doza erotyki, ale powiedziałbym, że erotyki zabawnej, przynajmniej ja to tak odbieram. I w sumie, jeśli to w ogóle możliwe, bez świntuszenia. Albo inaczej, pokazująca ułomność ludzkiej natury. Tym bardziej, że jednak w grę wchodzą tu zasady moralne, a konfesjonał czeka. A skoro konfesjonał, to jest też i wreszcie wątek religijny. Wątek nawrócenia, ale nawrócenia ciężkiego, z licznymi upadkami, wydającego się nawróceniem niemal niemożliwym, jak walka na ringu bokserskim, gdzie nasz faworyt ciągle na nowo upada i powstaje.
I to wątek nawrócenia dwóch bohaterów. Dwóch bohaterów na pozór całkowicie różnych, a jednak w jakimś sensie bardzo do siebie podobnych. Obaj oddalili się od Boga, choć jeden z nich jest przecież tak bardzo go blisko. No i mamy też niezwykłe sny i zdarzenia, które wskazują na to, że nie ma przypadków, a niebagatelną rolę w nawróceniu jednego z tych synów marnotrawnych odegra ksiądz John Bashobora. I wreszcie mamy w tej powieści jeszcze Kraków. Kraków. Miasto, które wydawało się łatwe do oswojenia, miało swoje czarne dziury, leje, w które leciało się bez kontroli. Znajdowały się w nim wyjątkowo groźne pułapki na ludzi, bowiem niczym nie zdradzały swoich mięsożernych skłonności. Często wyglądały jak piękne, wonne kwiaty, skrzące się ferią barw i tonów kluby. Tam pierwsze kontakty z narkotykami, z ludźmi miasta, z obcokrajowcami wydawały się zupełnie niewinne. Ale tajemnica spowiedzi to nie tylko taki Kraków, bo i taki, którego autorowi i bohaterom tej powieści naprawdę zazdroszczę. Kraków opisywany z miłością, z fascynacją, Kraków w różnych barwach i różnych porach roku. Kraków, do którego chciałoby się przyjechać i tam zostać, by móc pójść na dobrą kawę lub coś mocniejszego do jednego z miejsc tu opisywanych. Kraków to również ważny bohater tej powieści, zarówno ten mroczny, zły, jak i ten pogodny, a nawet zabawny. Jeśli więc chcą Państwo przeczytać dobrą powieść sensacyjną z tymi wątkami, które tu wymieniłem, to nie czytajcie Pustaków Remigiusza Mroza. Gadowski może nie trzaska dwóch powieści na rok, jak z fabrycznej sztancy, ale z pewnością ma dużo więcej do powiedzenia i to zarówno o światku przestępczym, jak i o świecie, o wierze i o prawdziwym męstwie, takim, które może upada, ale podnosi się i walczy dalej.
I w zasadzie tutaj mógłbym swoją recenzję zakończyć. Ale nie, będę się czepiał. Powieść zaczyna się znakomicie. Zima, mróz, jakieś oprychy, jakieś morderstwo. Od początku wciąga i trudno się od niej oderwać. Trzyma w napięciu do ostatniej strony. A przy tym czyta się to jak ulubione powieści przygodowe z dzieciństwa. Ale w którymś momencie autor, mam wrażenie, jakby sobie odpuścił. Na początku mamy zimę, a potem jeszcze wiosnę, chyba, a potem to już zupełnie jakiś bezczas, choć niby ramy czasowe są określone. Stąd zresztą zestawienie z produkcyjniakami Mroza. Pory roku trzeba się domyślać. Nie wiadomo nawet, czy jest gorąco, czy zimno. Zapamiętałem jakiś deszcz, chyba raz. Gdzieś tam jest jakaś jakby wzmianka o końcu lata, a więc potem chyba jest jesień, ale bohaterka ściąga suknię, by zagrać na świeżym powietrzu, więc trochę szkoda, bo przecież jednym z głównych wątków tej powieści jest wątek księdza, a ten ksiądz spowiada. Gdybyśmy mieli tutaj wzmiankę na przykład o długiej kolejce przed Wielkanocą, albo potem o święceniu pokarmów, albo o odprawianych nabożeństwach majowych, a potem czerwcowych, o pielgrzymkach ruszających do Częstochowy z Krakowa, już nie trzeba by się było silić na opisy przyrody. Rytm powieści wyznaczany rytmem roku liturgicznego mógłby być nawet ciekawym konceptem. No ale cóż, nie jestem pisarzem. Tyle tylko, że kiedy czytam, to chciałbym wiedzieć, kiedy się to mniej więcej dzieje. Czy Annie zmarzły dłonie i ogrzewała je o gorącą filiżankę kawy? Czy Andrzej zamknął okno, bo zaczęło ciągnąć jesiennym chłodem? Czy Tomasz patrzył przez okno antykwariatu na padające płatki śniegu? Mógłbym się jeszcze trochę poczepiać, ale chyba starczy. To taka mała łyżka dziegciu w tej beczce miodu. W końcu Gadowski mnie przeczołgał, bo przeczytałem te prawie 400 stron w 2 dni. A kiedy tego drugiego dnia zacząłem czytać nieopatrznie po przerwie, późno wieczorem, skończyłem gdzieś o 3:00 nad ranem. Krótki przegląd nowości wydawniczych i nowość wydawnictwa LTW. Proces Szolema Schwarzbarda, mordercy atamana Petlury. I jest to, proszę Państwa, powieść Maryny Miklaszewskiej. Jak pisze do niej we wstępie Mirosław Szumiło, utwór ten, cytuję, przybliża polskiemu czytelnikowi mało znaną kartę z historii ukraińskiego ruchu narodowego. Poprzez postaci Petlury i Józewskiego, powiązaną również z historią Polski.
Świetnie ukazuje także metody działania sowieckich służb i komunistycznej propagandy, które doprowadziły do tego, że zabójca ukraińskiego przywódcy został okrzyknięty romantycznym mścicielem i żydowskim bohaterem narodowym, z ofiary zaś tego mordu uczyniono zbrodniarza. Koniec cytatu. I wygląda na to, że po takiej rekomendacji chyba trzeba będzie wcześniej czy później tej powieści się przyjrzeć bliżej, tym bardziej też ze względu na jej interesującą formę. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia za tydzień. Z Panem Bogiem.